Przede wszystkim, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ogrom wsparcia, jaki od Was dostałam. To dla mnie bardzo ważne. Dziękuję. W tych komentarzach, w tych DM-ach to Wasze historie poruszyły mnie najbardziej. Te historie są bardzo trudne, bardzo smutne, ale to, jaka w tych historiach bije siła, to jest coś niesamowitego. Niesamowita jest ta Wasza siła, kobieca siła, bo mimo tych przeciwności losu, tych rzeczy, które przeżyłyście, strasznych rzeczy, strasznych historii, Wy się nie poddałyście i jeszcze, ba, z optymizmem potraficie patrzeć w przyszłość. Dziękuję Wam bardzo, bo teraz ja mogę się inspirować Waszą wiarą. Mega Wam za to dziękuję. Tamten rozdział mam już za sobą i nie zamierzam się za siebie oglądać. Tak jak mi pisałyście, głowa do góry, otrzep się, idzie nowe, działaj, no to posłucham Was, inspiruję się Waszymi słowami i działam. Dziś to Wy mnie inspirujecie, dziś to Wy mi dajecie powera do działania, za co dziękuję Wam najbardziej na świecie, dziewczyny. To dzięki Wam wierzę, że wszystko się ułoży, że będzie pięknie i że będę mogła robić to, co kocham. Z całego mojego serca życzę Wam wszystkim kobietom wszystkiego, co najlepsze. Bądźcie dalej dzielne. Love you. Chłopaki, oczywiście Wam też dziękuję, bo od Was też dostałam mnóstwo wsparcia. Dzięki.